Hejka wszystkim, tutaj Arabella Silentwater, witam Was bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Dziś porozmawiamy sobie o tym, jakie aktualizacje czekają nas w całym styczniu. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to koniecznie Was zapraszam do obejrzenia dzisiejszego odcinka.
Feelings, 'cause you make me.
Także przeczytamy sobie dzisiaj artykuł ze strony Star Stable, do którego oczywiście link będzie w opisie filmu. Kolejne wieści z Jorviku został dodany czwartego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zimowy festiwal pozostawił chłód na Jorviku. Śnieg nie stopnieje przez kolejny miesiąc. Trzymaj się ciepło i rozpocznij rok dwa tysiące dwudziesty czwarty od nowych przygód. Tutaj mamy rozpisane aktualizacje na e, tak naprawdę cały styczeń. No oprócz tego trzeciego, czyli e, trzeciego stycznia, czyli oprócz wczoraj, tak naprawdę mamy tutaj wszystko, co się będzie działo. I uwaga, taki skrót, co tutaj patrzyłam, to będzie nowy koń, fabuła, e, trochę ten druidyzm, e, tak, w głuchych lasach. Okej, no to czytamy teraz już dokładniej. Koń ardeński, dziesiątego stycznia. Ziemia się trzęsie, gdy masywny koń ardeński biegnie przez zaśnieżony Jorvik. Siedem cudownych rodzajów umaszczenia i dwa wyjątkowe style grzywy oraz ogona. Twój pierwszy przyjaciel roku dwa tysiące dwudziestego czwartego będzie czekać w Waldale. Nowe zestawy wyposażenia o niebiańskiej tematyce są idealne na te chłodne jorwickie dni. Rozpocznijmy rok od nowego kąska fabularnego. Fripp będzie na ciebie czekał w Forcie Maria. Okej, czyli będzie nowy konik, jakiś nowy zestaw o niebiańskiej tematyce, e, a także kąsek fabularny, powrót do kąsków fabularnych, kwiecie, bo już były jakiś czas temu. No to sobie zobaczymy, co to będzie. To, y, siedemnastego stycznia, Agenci Frippa, część druga. Kontynuujemy nasze niesamowite misje. Fripp usłyszał o podejrzanych, a być może także niecnych działaniach, które jeźdźcy duszy muszą sprawdzić. Mamy tylko nadzieję, że nie dojdzie do jakiejś katastrofy. Okej, fabuła, bardzo się cieszę, zobaczymy, co to tam się podzieje. dwudziestego czwartego stycznia, ścieżka Terry. Śnieg nie przeszkadza dzikim zwierzętom w głuchych lasach, więc może ty też zajmiesz się roślinami trochę wcześniej. Porozmawiaj z Gają, naszą ogrodniczką, i dowiedz się więcej o trzeciej ścieżce w głuchych lasach. No okej. Ja mam ogólnie trochę zaległości w tym druidyzmie, więc nie wiem, czy to zrobimy, ale okej. Walc świetlików, trzydziestego pierwszego stycznia. Gromadź światło, pędząc przez głuche lasy. Poznaj nowych przyjaciół, którzy będą potrzebowali pomocy w zbieraniu świetlików. To na pewno się opłaci zarówno tobie, jak i twojemu koniowi. O, czyli tutaj e, mam nadzieję, że dostaniemy jakieś punkty doświadczenia dużo. <laughs> Tak przynajmniej wnioskuję. Także co, kochani, e, Mi się wydaje, że styczeń będzie całkiem spoko. Chyba najbardziej czekam na tą aktualizację z, z fabułą, bo jakoś tak ten druidyzm coś do mnie nie przemawia i tak w ogóle mi ciężko idzie. Więc to mi tak nie, nie, nie za bardzo. Te konie nowe też mogą być ciekawe, aczkolwiek wiecie, ile dostajemy nowych koni od S S O, więc to już nie jest takie za bardzo wow. No ale okej. E, czekamy sobie na nowe koniki, na kąsek fabularny w przyszłym tygodniu, a następnie na fabułę, a potem zobaczymy, co z tym druidyzmem. E, także dajcie znać, jak wam się podoba e, plany na styczeń i do usłyszenia. Cześć!
Feelings, 'cause you make me.